No, chce mu się, chce mu się. On, ona rozkręci go, jak zrobi pół dystansu. Nie można mu tam za bardzo pomóc. No. Dobra, starczy.
Ja do...
Już ma właściwe tempo.
Ale co właśnie mówiła Kasia mówiła, właśnie to mówiły, ciśnij, ciśnij, a ona mówi, Tak, ja też to Szymonowi mówiłam, że Kasia mu to wykrakała.
Dobrze. Dobrze, pracuje bardzo ładnie.
Tam zrobiłem skok, widzieliście? Tam zrobiłem skok.
Tak, no ona, wiesz co, ona przodem.
Tata miała wyłamanie, w związku z tym musi złapać czas.
Trzeba tam iść znaleźć podkowę.
Wiesz? Wyłamanie to są sekundy, teraz dlatego tak pędzi.
To startuje, tak?
Dobrze, Beata, super.
Wyjadaczka.
Co ten koń robi? W ogóle mi się to nie podoba.
Jak, jak na swój tata.
Doprowadź.
Tak.
Co mi to obchodzi? Ale wiecie, doświadczenie też dużo robi. Jak dużo startuje i...
Gdzie jest? Gdzie, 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 gdzie to jest?
W Strzeszowie. Za mną kawałek. Oczywiście was zapytać też.
Kiedy to jest?
Sobota, niedziela, ale my pojedziemy tylko w niedzielę, wiesz, to też, a później w sobotę najpierw będziemy
A nie, bo w sobotę jedziemy, jedziemy do, do Pańskiej Lipy, nie? Jedziemy wieczorem, ja wieczorem jadę na imprezę. Co to kurde, do Brna półtorej godziny. To ci zabierzemy, jasne.
Przyjeżdżacie nas, naprawdę?
No. Naprawdę. No co to z Katowic półtorej godziny teraz jak otworzyli most. To chwila. Przyjeżdżamy.
Ale wiesz, to będziecie musieli mnie w bagażniku schować, bo ja dalej kręcę.
Ale kto cię będzie tam oglądał?